Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj U F O, <laughs> czyli żadna niespodzianka. Mm, samochód w wersji Type S Plus, czyli trochę rzadszej, e, trzydrzwiowej. Type S Plus, czyli odpowiednik Executiva w pięciu drzwiach, e, czyli ksenonowe reflektory, spryskiwacze reflektorów, mm, szklany dach, e, felgi aluminiowe, składane lusterka, tempomat, czujnik deszczu, więc już takie wyposażenie bardzo przyzwoite. Nie ma podgrzewanych foteli. To już kolejny mój Type S zresztą w tym roku, który wtedy z ósmego roku i nie ma Type S Plus foteli, a powinien mieć, no ale co zrobić, jak nie ma. Zdarzały się czasem w Hondzie jakieś tam takie braki w wyposażeniu. Na przykład w szóstym roku Accordy były sporty, w Polsce zawsze miały ksenony, a była seria taka bez ksenonów, na przykład wypuszczona trzy tysiące taniej. Tak samo C R V Lifestyle po liftingu też zdarzały się bez ksenonów, a powinien mieć. Do rzeczy. E, samochód, zobaczcie, wygląda tak. Mm, ładny, czarny i naprawdę jest bardzo ładny. E, ma ładną karoserię, karoserię i bardzo ładne podwozie. To jeszcze właściciele e, zrobili e, w czerwcu, czyli niedawno, i to nie, że przykryć tutaj rdzę, tylko, tylko nagle pojawił się samochód służbowy i pani po dwunastu latach przesiadła się w inne auto, bo tyle lat użytkowała ten samochód. To jest dwa tysiące ósmy rok, więc najpierw jeden właściciel dwa lata, a później dwanaście lat kolejna, kolejna właścicielka. Jedna rzecz, co jest nie za bardzo ładna, no to niestety ta felga. Generalnie felgi są, bardzo mi się podobają i no, są ładne. Fajny wzór i ten, i ten grafitowy lakier, no ale ta felga niestety obłazi. Tutaj z tych trzech ramion, no pozostałe felgi też nie są idealne, więc no, dla estetów no, niestety te felgi są do polakierowania. Ta jest w miarę, tu ma jakieś tam, no to to jest grube na wierzchu, tak naprawdę to powinno się doszorować, znaczy część doszorować, bo część jest otartych. A jak już jesteśmy przy kole, to zobaczcie, opona jest świeża, bo to jest czwarty tydzień dwa tysiące dwudziestego. Jest to dębica, no ale świeża guma, więc no, chyba lepsza taka guma niż siedmioletni Michelin. Mm, więc bardzo dużo mięsa, świeża i, e, i miękka. E, ładna, w ładnym stanie galeria. Ten ksenon zaraz Wam pokażę miernikiem, co się działo, ale ten ksenon był wymieniony i on jest delikatnie świeższy. Oryginalny, hondowy, nowy był założony. Ten no już widać ma swoje lata, więc troszeczkę się e, różni. Ta felga, no również tutaj też coś obłazi na jednym ramieniu. Tutaj jest no niestety krawężnik zaatakowany. A propos, ham-, a propos hamulców, jak już tutaj kucamy, no to ta tarcza No taka sobie jest, bym powiedział. Trzeba by ją zmierzyć, bo klocek tu jest taki już, zobaczcie, nie za tęgi, bo z tej strony widać jakieś tam, nie wiem, trzy milimetry, więc od wewnątrz może się zdarzyć, że jest cieniej, więc no trzeba będzie zmierzyć. Jak się te klocki skończą, to trzeba zmierzyć tarcze, bo może się okazać, że te tarcze już będą, zakończą swój żywot i będą do wymiany. Tylne tarcze wyglądają lepiej, tarcze kotwiczne też są przyzwoite. Klocek tutaj mam takie, myślę, że nie wiem, pół, może trochę więcej niż pół. Tylne są cieńsze klocki zawsze niż przednie, ale jeszcze tutaj coś jest. Wóz ma zrobioną konserwację, tak jak wspominałem, o tutaj jest trochę obłocony. On cały się lepi, ma fajną taką konserwację klejącą i zobaczcie, tutaj jest cały zamalowany. Zrobiłem też, jak oglądałem przy zakupie, to pan diagnosta powiedział, że widać fachową robotę, więc no, wygląda to bardzo dobrze spod spodu, że nie jest to ona odpiernicz i też kosztowało parę złotych, bo państwo zapłacili dwa tysiące, czy tam niecałe, i samochód był tydzień w warsztacie, a nie jeden dzień, więc nie zapsiukane fluidolem, tylko, tylko zrobiona dobrze robota. Karoseria, karoseria wygląda, no uważam, że dobrze, no wóz ma czternaście lat, więc jakąś taką tutaj drobną rzecz znajdziemy. Tu jakieś drobne wgniotki, jakieś drobne ryski, ale generalnie no, wygląda bardzo dobrze. No, jest czarny tyle lat i, i prezentuje się, prezentuje się godnie. Zobaczcie, to samo ta strona. Tutaj tylko widać jakiś tam parkingowy dołek, a tak jest lustereczko. Piękny. No tych dołków jest trochę więcej. I na błotniku, i na przednich drzwiach, ale, ale wygląda obiektywnie patrząc, no bo mówię, no trzeba patrzeć przez pryzmat czternastoletniego pojazdu. No dobra, idziemy, idziemy do środka. Ja w nim zrobiłem teraz na świeżo, jest zrobiona regulacja zaworów i, yy, i wymienione świece. No oczywiście uszczelka pod pokrywą zaworów też jest, też jest yy, wymieniona. Elektrycznie sterowane szyby, no przód, bo tyłu nie ma. Lusterka regulowane, podgrzewane i składane. Skórzana kierownica w przyzwoitym stanie. Tutaj widać lekkie wygładzenie, ale nie jest poprzecierana. Jest bardzo w porządku. Tutaj fotel, ta alkantara, no jest ładna. Tutaj ma troszeczkę supełków, ale to jeszcze trochę ogolę ten, ten boczek, bo to należy o, zerwać i, i będzie, będzie ładne. No z tyłu kanapa, no to oczywiście jest, no jest bardzo ładna, tak? Tutaj kompletnie bez uszkodzeń, no to jakby naturalne. Nakładki aluminiowe, jak to w sporcie czy w egzekutywie, na pedały i podstopnica. W kierownicy sterowanie radiem, komputer i tempomat.
To jeszcze chyba nie mówiłem. Ma dobry przebieg, bo ma sto pięćdziesiąt siedem tysięcy, więc, więc przebieg dość yy, atrakcyjny. Klima dwustrefowa, świeżo nabiłem, działa, mrozi jak szalona. Tu jest, zobaczcie, druga, yy, druga strefa. No i co jeszcze? No i tyle, no. Fotel pasażera bardzo ładny. Też ta alkantara nic nie pozaciągana. No ładny, estetyczny i karoseria, nie ma się czego wstydzić i, i wnętrze też jest, yy, też jest bardzo, bardzo fajnie zachowane. jeden osiem, sto czterdzieści koni. No co, no motor bezproblemowy, można gazować i długowieczny. Tutaj jest, też wymieniłem w tym zbiorniczku płyn, płyn w sprzęgliku. I zobaczcie, tutaj też widać na kielichach tą konserwację. Tu jest pomazane, popsiukane, tym pozabezpieczane, podłużnica. Wygasimy sprzęt. Może, nie wiem, spróbujemy zajrzeć, może Wam pokażę, jak to wygląda. O, może coś dojrzycie. Sekundę, tu uniosę się. No i okulary na ziemię, trudno. Więc tak wygląda tutaj ta cała podłoga. Fajnie to jest zalepione takie, taką masą. No i całe podwozie elegancko i, i tam pod płytą z przodu. Eee, no dobrze jest zrobione, naprawdę. Robi to wrażenie pozytywne, ta konserwacja, bo nieraz ktoś tam weźmie za psiuka i się cieszy, że ładnie wygląda, a to nic nie warte, bo pod spodem gnije, więc tutaj było to oczyszczone i no i jakąś taką fajną strukturą. I miejscami jest struktura, miejscami jest taki gładki, gładki lepik. Bagażnik. Bagażnik wielki, ponad czterysta litrów. Jest identyczny jak w hatchbacku pięciodrzwiowym. Tutaj mamy gniazdko dwunastowoltowe pod, pod lodówkę na przykład. Pod spodem, no pod spodem jest oczywiście koło dojazdowe, przykrywka, a tu jest, tu jest koło. I ładnie, czysto. No to teraz idziemy, pokażę Wam grubość lakieru.
Samochód miał uszkodzenie z prawej strony, ale to uszkodzenie bardzo niewielkie. Zobaczcie na mierniku, że, że praktycznie mm, żadne. Tu mamy sto trzydzieści cztery, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści, dwieście dziewięć, więc jakieś tam zarysowanie dosłownie. Mm. O, tu jest. Nie widziałem tego wcześniej. Tu jest yy, grubsze zarysowanie. siedemset, sto siedemdziesiąt, no właśnie, bo tutaj dotykałem i nie widziałem w tym miejscu. No to jedno jakieś małe miejsce, gdzie jest. O, tutaj w tym miejscu jest jakiś, no szpachla po prostu. Tutaj jest ok. Dalej idąc. dwieście osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia, sto sześćdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt trzy, więc tu góra, bo to jest przelakierowane, to tylko w tym miejscu wystającym. Pokażę Wam też tutaj yy, sześćdziesiąt cztery, więc tutaj mamy fabrykę siedemdziesiąt. Więc no, dosłownie jakaś tam rzecz powierzchowna i, no i w tym miejscu mamy to najgrubsze, najgrubszy ten kawałek tu jest w szpachli, a dalej, a dalej mamy przelakierowanie. Zderzak tylny, no ja widzę, że on jest lakierowany, bo widzę po strukturze lakieru, nie zmierzymy, ale, ale jest lakierowany na pewno. Idziemy dalej. siedemdziesiąt dziewięć, więc tu fabryka, dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć. No i pokrywa silnika. Pokrywa silnika jest dość cienko, bo mamy sto siedem, więc nie wiem, czy ona była wymieniona. sto czternaście, tu jest jakoś tam sto osiemdziesiąt. Ona nie jest oryginalna, to znaczy nie ma oryginalnego lakieru, więc na pewno była, to znaczy wiem, że też była, bo przy tym reflektorze pani gdzieś tu dojechała, był zderzak czy wymieniony, czy polakierowany i tu uszkodzona jakoś tam maska, więc i reflektor wymieniony na nową. Wszystkie te rzeczy były robione, to były dwie osobne szkody, ten przodek i, i ta prawa strona, to było robione z ubezpieczenia, więc po prostu do warsztatu oddane i zrobione bez jakiegoś tam oszczędzania, więc no i jak widać, no żadna tutaj szkoda, wóz ma czternaście lat, więc trudno oczekiwać, żeby był, żeby był oryginalny. No to się zdarza, ale już bardzo rzadko. Zapraszam Was na tutaj. Zapraszam Was na używana honda kropka p l, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis. Lub też proszę dzwonić na mój numer, który mam od dwudziestu paru lat. Piszcie też wiadomości, czy na Messengerze, czy na WhatsAppie. Zawsze szybko mm, odpisuję, jakby były pytania. E, polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja kropka t v na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Ładnie, lepiące. Bardzo dobra robota. Civic Type S.